A jak oceniacie wasze umiejętności, jeżeli chodzi o tańczenie tego układu do dżęziary i do pierwszej miłości?
<laughs> Ja myślę, że z dżęziarą idzie wam dobrze, ale tak jak na przykład u nas jest Kostek, który na przykład troszkę mniej ogarnia, to czasami mam wrażenie, że komuś się u was też może coś troszkę zapomnieć.
Dżęziarą.
Wy jesteście tak, że jesteście widoczni z trzech stron, jak stoicie i dobrze to bardzo wygląda, bo kamera zazwyczaj idzie nie na kostkę.
Tak. Mhm.
Ja w dżęziarze się czuję super. Ja mam, powiedzmy, troszeczkę utrudnione zadanie, bo ja jeszcze muszę śpiewać. Taniec i śpiewanie jest ciężki. Dżęziara to jest taniec też rąk, a ja ciągle wszystko muszę robić jedną ręką i gdzieś tam się czasami zapomnę.
Mhm.
Najlepsze jest to, że ja na przykład dziewczyn poprosiłam, że na dżęziarze pamiętajcie, że w refrenie też ja to dżęziara śpiewacie. I ogólnie tylko Fausti pamiętam.
Nie.
Wika i Julita, o tak. Są tak skupione, że zapominają o tym, że muszą zaśpiewać.
Tak, ale to też nie ma co im się dziwić, no, bo, bo, bo to jest takie stresujące.
Tak.
Ja totalnie nie myślałem na przykład o tym, czy pamiętam układ do teraz.